O kurwa. Mam nadzieję, że sytuacja, którą widzieliście przed chwilą, nigdy wam się nie przydarzyła, a mnie spotkała dziś rano, kiedy po kilku dniach jazdy na trenażerze w piwnicy, na Zwifcie, naszła ochota na jazdę na zewnątrz. Piękna pogoda. Postanowiłem wszystko naładować dzień wcześniej, no ale zapomniałem o najważniejszym, czyli o włożeniu wtyczki do kontaktu. Tak czasami bywa. Yy, tak wożę trochę elektroniki, pewnie zdziwia Was ta ilość kabli. Przede wszystkim komputerek Garmin Edge osiemset trzydzieści, takiego używam. Baterię ma dosyć przyzwoitą, dosyć długo trzyma, no ale ładować yy, czasami trzeba. No i postanowiłem ją właśnie wczoraj wieczorem sobie naładować. Yy, jeżdżę zawsze z dwoma lampkami do jazdy dziennej. Yy, używam Bontrager Flare yy, Ion i R-kę, i starszą, i nowszą wersję. Uważam, że te starsze są troszeczkę lepsze, mają dłuższą żywotność baterii. Mają co prawda mniejszy błysk światła, ale po prostu je lubię. I też oczywiście je trzeba ładować. Kolejna rzecz, pomiar mocy. Używam pomiaru obustronnego. Chcę, żeby moje treningi były rejestrowane, żeby je kontrolować, a także żeby no, rozwijać się. No i to są dwa niezależne czujniki, jeden na korbie, drugi na lewym ramieniu. Łapią sygnał z każdej nogi, łączą w jeden, przesyłają do komputerka. No i też mają wbudowany akumulator, który trzeba ładować. Rzecz kolejna, kamerka, z którą jeżdżę zawsze. Chodzi o bezpieczeństwo. Może brzmi śmiesznie, może życia mi nie uratuje, ale wolę rejestrować jazdę po to, żeby ewentualne kwestie sporne łatwo wyjaśnić. Nie mówię, że zawsze na moją korzyść, ale żeby po prostu było przynajmniej sprawiedliwie. Raz y, uratowała mnie przed y, mordobiciem chyba, ponieważ jeden nadgorliwy kierowca, y, y, któremu chyba przeszkadzałem, strąbił mnie, wyskoczył do mnie z pięśćmi, z pięściami. Y, to po prostu chciał mnie, y, chciał mnie postraszyć i no, szedł już w moim kierunku. Y, było to na lekkim podjeździe. Kolarze nie są atletami, więc jedyną moją bronią to jest po prostu ucieczka na rowerze, ale nie dałbym rady. Nie dałbym rady pieszo, bo oczywiście bloki. No i kiedy już zbliżał się do mnie, zobaczył, że kamerka rejestruje i fajnie się wycofał, bo chyba wystraszył się ewentualnej konsekwencji, także jakoś to się pozytywnie dla mnie zakończyło. Kolejna rzecz do ładowania, ostatnia, najważniejsza. A, jakiej kamerki używam? GoPro Session. Uważam, to są takie małe kosteczki bez ekranu. Uważam, że są znakomite. Bateria bardzo długo trzyma, ponad dwie dwadzieścia ostatnio mi wytrzymała, jak nie jest zbyt zimno.
Y, natomiast, y, kamerka, y, y, jakaś taka z ekranikiem, no zużywa więcej prądu i takich, y, nie używam. No i ostatnia rzecz, napęd. Shimano D I dwa, takiego używam. Jest to hybryda, ponieważ zostały mi przerzutki z poprzedniego modelu, jeszcze Ultegra sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, połączone z klamkomanetkami, e, Ultegra R osiem tysięcy, hydraulicznymi. E, przerzutki stare, ale jare, mają już naprawdę solidnie, solidny przebieg, dużo lat, ale chodzą bez zarzutu. I też oczywiście trzeba to ładować. Yy, Ciekaw jestem Waszych spostrzeżeń, czy też macie, y, tyle akcesoriów elektronicznych, elektrycznych, czy nie. Czy preferujecie kolarstwo sto procent romantyczne, bez niczego, bez rejestrowania, bez lampki i tak dalej. Yy, Ciekaw jestem, co, co ewentualnie w komentarzu, y, mi napiszecie. Zachęcam do dyskusji i oczywiście do subskrypcji, do, y, podlajkowania mojego, y, kanału. Y, Sukcesywnie będę wrzucał materiały takie około kolarskie, ponieważ sezon szosowy, world tourowy się zakończył, a prawie oprócz tam jakichś chińskich wojaży. To zawsze jest warto, jest czas, żeby pogadać o sprzęcie. Trzymajcie się, hej!